Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam Cię w kolejny dzień naszego życia. Dzisiaj Jezus w Ewangelii świętego Marka wybiera dwunastu apostołów, opowiada ich imię i powołuje ich do trzech bardzo ważnych rzeczy. To są trzy cechy każdego z nas. Jeżeli chce być dobrym chrześcijaninem, dobrym człowiekiem, jeżeli chce, żeby właśnie to życie moje owocowało. Pierwsza cecha to jest, Jezus powołał tych dwunastu, żeby byli z Nim. Potem, żeby głosili Słowo Boże i dopiero wtedy wypędzali złe duchy. Wszystko, cokolwiek w życiu moim się dzieje, powinien mieć początek, powinno mieć początek w byciu z Jezusem. Nie ma nic ważniejszego w moim życiu od bycia blisko Niego. Drugie jest głoszenie Słowa. Kiedy jestem blisko Jezusa, kiedy jestem z Nim, nie głoszę siebie, nie głoszę swoich dyrdymałów mądrości, yy, wypocin, jakkolwiek by one były piękne. Jeśli tego zabraknie, to będzie tylko ludzka mądrość, nie przynosząca żadnych owoców. Ale on, jeżeli ona będzie się rodziła z przebywania z Jezusem, to zawsze będzie Jego Słowem, Bożym Słowem, dobrą nowiną. Popatrzmy na Jana Pawła drugiego, ileż on przebywał na adoracji. Gdziekolwiek był, tam ludzie odczuwali Jego obecność. Popatrzmy na wielu ludzi, których w życiu spotykamy, kapłanów, ale też świeckich. Tych, którzy są bardzo blisko Jezusa. Jak mocno czuje się w nich obecność Jego samego, że nie ich mądrość, nie ich fajność, czy cokolwiek, ale czuje się, że oni coś w sercu mają więcej. No to jest właśnie Jezus. Właśnie i wtedy mogę głosić Jego Słowo, kiedy jestem z Nim. I trzecie, kiedy głoszę Jego Słowo, kiedy jestem z Nim, kiedy On jest dla mnie na pierwszym miejscu, kiedy walczę o to, żeby być jak najczęściej z Nim, żeby trwać w Jego obecności, trwać w łasce uświęcającej, no to wypędzam złe duchy. No to wypędzam wszystko zło z mojego życia. To zły ucieka przede mną. To się mnie boi. Nie ja się go boję, ale on ucieka przede mną. Dzisiaj tak krótko, po to byś znalazł dzisiaj czas. Albo pójść do kościoła, jeżeli jeszcze ten odcinek zobaczymy wieczorem. Yy, jeszcze może kościół otwarty. A jeżeli nie, to usiądź w swoim pokoju, w fotelu wygodnie i poprzebywaj z Jezusem. I rób to jak najczęściej. Jadąc w autobusie, idąc na spacerze, biegając, yy, spędzając czas z najbliższymi. Zapraszaj do tego wszystkiego Jezusa. On chce być blisko ciebie. On jest stęskniony twojej obecności. On tak bardzo chce z tobą pogadać. Pobyć po prostu jak przyjaciel z przyjacielem. Pozwól mu na to. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.